Witam Państwa, Andrzej Madera, HDF Polska. Prezentujemy kolejny, niewielki, lecz pełen możliwości mobilny terminal Motorola ES400. W jednym urządzeniu, które producent charakteryzuje jako kieszonkowy komputer, otrzymujemy narzędzie pozwalające na wykonywanie działań i dostęp do informacji niezależnie od aktualnego miejsca pracy. Na początek krótkie hasłowe omówienie zewnętrznych elementów terminalu. Posłużymy się ukrytym w urządzeniu stylusem. Po lewej pozioma dioda, niewidoczna, ponieważ obecnie nic nie sygnalizuje. Po prawej rozświetlająca otoczenie lampka oraz czujnik zbliżeniowy. Niżej trzycalowy, dotykowy, podświetlany ekran, klawisze inicjacji oraz kończenia rozmowy, klawisz skanowania, następnie element służący do czterokierunkowej nawigacji po ekranie, który wbrew pozorom nie jest zbyt małym joystickiem, lecz touchpadem, możliwym do przełączania w tryb myszki, przycisk OK dla aktywacji sieci GSM lub CDMA, a także przełączanie między nimi i 37-klawiszowa klawiatura tu w układzie QWERTY. A na krawędziach zakryte wejścia na słuchawki oraz mikro USB, programowalny przycisk skrótu, głośnik, identyczny znajduje się także po przeciwnej stronie. Ta niemal niewidoczna szczelina to pierwszy mikrofon, drugi jest z kolei u góry urządzenia. Otacza klawisz, którym terminal uruchamiamy lub wybudzamy ze stanu uśpienia. Przez widoczne otwory możemy przewlec linkę mocującą stylus do terminalu. Kolejne dwa klawisze na gumowej krawędzi służą do regulacji głośności. Pozostał nam jeszcze do wskazania drugi głośnik i spust kamery 3-megapikselowej kamery z autofokusem. Ten kluczowy element znajduje się tutaj. Widoczna kamera imager przede wszystkim czyta kody kreskowe jedno- i dwuwymiarowe, a także pozwala na wykonywanie zdjęć oraz nagrywanie materiału wideo. Skuteczny odczyt kodów zapewnia diodowy celownik oraz regulowane źródło światła. Wyżej umieszczono biometryczny czytnik linii papilarnych zabezpieczający dostęp do urządzenia. Zademonstrujmy jeszcze wnętrze ES400. Równomiernym ruchem w dół odblokowujemy pokrywę obudowy. Widzimy założony akumulator litowo-jonowy o pojemności zwiększonej do 3000 mAh. Przesuwamy w górę pomarańczową blokadę, aby wyjąć baterię.
Pod nią dostrzec można m.in. wejście na kartę SIM i poziom niżej, także na kartę pamięci microSD. Włączyliśmy naszą Motorolę. Od pierwszej chwili zwraca uwagę ponadprzeciętna kontrastowość grafiki i czcionek na ekranie. Przed sobą widzimy Motorola Home Screen, interfejs użytkownika, który ten może w pełni dostosowywać do swoich potrzeb, umieszczając na nim skróty do najczęściej wykonywanych czynności. Wysoką jakość ekranowej grafiki zademonstrujemy także na przykładzie działu standardowych oraz wgranych programów użytkowych, a także tradycyjnego układu ikon w systemie operacyjnym Windows Mobile 6.5. W terminalu, który posiada m.in. czujnik ruchu, Bluetooth, Wi-Fi, lokalizator GSM, a także szerokopasmowy dostęp do sieci WAN, interesuje nas jednak najbardziej proces odczytu kodów kreskowych. Na początek uaktywnimy aplikację DataWedge. A zatem Settings, System, DataWedge, aktywacja. Teraz otwieramy program, w którym kod kreskowy zostanie zapisany, na przykład Word, i możemy już skanować.